Ta nietypowa impreza w naszej okolicy poszła szeroko świat. Słowem witam wszystkich, którzy, których nie wymieniłem.
Panie burmistrzu, w sumie mogliśmy się spotkać po raz piętnasty, ale spotykamy się po raz czternasty. Pandemia była złym okresem, umknęło nam coś, ale cieszyć się należy, że ta impreza nie zginęła i nie umarła.
No, oczywiście, ja sobie nawet nie, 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 do, nie dopuszczam takiej myśli, że ta impreza może w ogóle zniknąć, bo to jest taka inna, nietypowa, yy, ma swoich miłośników, zwolenników, nie tylko z tego rejonu, ale, ale i z innych, jak słyszeliśmy, województw. No i należy ją rozwijać, a nie, nie żeby ją zamykać, tym bardziej, że jak widać wiele powozów koni jest dosyć z daleka, chcą do Żarówki przyjeżdżać i jak tak, trzeba im umożliwić i cieszyć oko yy, widzów.
No dobrze, a jak bywa z tymi końmi, koniami tutaj w gminie w Radomyślu Wielkim? Czy są jeszcze gospodarstwa, gdzie używają tej siły pociągowej?
Koń teraz już nie jest siłą pociągową, to raczej hobby, yy, to zamiłowanie do konia, a jest ich sporo, to mm, o dziwo jest ich sporo, no i niech tak będzie dalej. No.
Impreza, która na dobre się już wpisała tutaj w klimaty Radomyśla Wielkiego i gminy, yy, przyciąga coraz szersze, yy, szerszych miłośników koni. Co tutaj ci właśnie na tych koniach mają robić? Czy bardziej pokazywać, czy bardziej przyciągać, cieszyć oko?
Znaczy no, widzimy piękne konie, piękne uprzęże, yy, pięknych yy, i luzaków, i, i, i yy, ci, którzy powożą. Yy, widzimy piękny sprzęt, bryczki. No to jest ci, co są związani yy, z koniem, no to jest na, na czym oko yy, zawiesić, czym się ucieszyć, tym bardziej, że yy, no wiele osób, wiele osób hobbystycznie jeździ na koniach, no więc mogą podziwiać.
A pana rasowym okiem, jakie konie, maści podobają się najbardziej?
To znaczy mi najbardziej to się podobają Araby, bo to jest raz, że to taki koń yy, yy, niby lekki, sprawny, yy, no, yy, no jest to polska piękna rasa. Yy, no ale no, te, te ciężkie też są, yy, zimnokrwiste też są yy, piękne. Yy, zależy kto yy, jaki ma gust.
No właśnie, wspomniał pan o koniach z Arabii, a jakby tak stadninę koni polskich przenieść z Janowa tutaj do Radomyśla?
Ja myślę, że pan ma dobrą propozycję. Przenieść i tu nie będziemy się rozrabiać, tylko będziemy rozwijać.